Siemano ziomeczki, to jest Krainek, wasz ulubiony youtuber. I właśnie dzisiaj sobie będziemy się ulepszać na właśnie tym BoxPvP. Będziemy sobie robić lepszą zbrojkę, musimy zrobić to SpongeBoba, buty SpongeBoba i trochę z pajęczynki się wzbogacimy. A teraz bez przedłużania sobie chyba lecimy na strefkę PvP, bo nie ma co przedłużać, jak nikogo nie ma. Nie, nie, nie. LPP w ogóle jest na serwerze. Tutaj no nikogo nie ma, to sobie tutaj pójdziemy. Tak. Ogólnie to troszkę jak nie będę... O Jezu! Jak nie będę trochę mało gadał, to <laughs> po prostu się tak przyzwyczaiłem bardziej teraz do live, trochę więcej live'ów nagrywam. Aby nie było, że ja mało tam nagrywam, to czasem dla was zrobię live'ika, to czasem ktoś przyjdzie. A ogólnie to zostawcie łapeczkę do góry, bo naprawdę mnie zachęca to, aby robić te lepsze dla was przykładowo miniaturki, na pewno montaż i w ogóle, aby lepsze filmy dla was robić, byście mieli co oglądać, no to właśnie tak. <laughs> Co ja gadam. Tak sobie jeszcze chwilę pokopiemy i zaraz do was przyjdę. Dobra, siema, już trochę pokopałem. Tutaj mamy, już wam mówię, ile nakopałem. Nakopałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem. To jeszcze dobiję te 8 by było. Jeju, 3, 4, 6. Sobie pójdziemy na spawnika. I teraz siup sobie. W ogóle mam te wędrowe przyciski. Teraz sobie zrobimy o nie, nie, zanim zrobimy giga monety, to ja trochę kupię pajęczyny. Pyk, mamy 17. A teraz o ty. Mam mieć SpongeBoba. Będzie trzeba też lepszy mieczyk zrobić. Ale na razie to sobie zrobię lepsze buty. Pyk. Mamy buty. To sobie odłożę do shulkera.
W ogóle kilo SpongeBoba, trochę fajerwerek. Sobie wezmę te fajerwerki. No i idziemy dalej kopać. Bo no, to jest właśnie rozbudowa no tutaj nowej edycji tego Box PvP. Tutaj mamy ładne, ładne diamenciki. Są guziki, więc można kopać. Oj, ja tu trochę pomogę. Okej. I jest super. I chyba nie będę was zanudzał i znowu wam zrobię cięcie. Dobra, już trochę pokopałem. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 staków właśnie monet, więc mamy 10 giga monet. Sobie tutaj je przerobimy ładnie, pięknie. Chyba pójdę sobie w miecz. A i w kilo, bo mam zepsuty kilo. Miał tylko 300 użyć. No to teraz już ma 1500, troszkę więcej. Tutaj sobie zrobimy pyk. I sobie zrobimy klik. Mamy dwa ręki. Będziemy mieć 3. Super. Ten reksia. I jeszcze jedno sobie zrobimy, a spodnie może. No to miecz. O, no i ładnie mamy miecz Reksia. Już troszeczkę lepszy niż tamten. Jeszcze nieco diaksy, nieco diaksy. Dobra, daję diaksy i nara. Pyk. To jest. Ciekawe kto. O Jezu, co ja robię? Spodenki. Trzeba uleczyć wziąć. I robimy Reksia spodnie. Mamy już Psia L. Jest śliwa. Mamy już fajne naprawdę itemki sobie zrobiliśmy. Jeszcze tutaj mamy możliwość kupienia jakichś rzeczy. Sobie zobaczmy. Mamy wędeczkę. Mnie, nie, stać mnie, bo ja mam tutaj. Ale w sumie to jest niepotrzebne, ale nie wiem. Może, o, wiem, co kupię. Kupię, patrz tutaj. Taba. Taba netherite. Ale nie będę jej na razie używał, bo nie ma po co. My chyba skończymy ten odcinek. Naprawdę już mamy spokój, ten mamy spodnie Reksia dzisiaj zrobiliśmy. Miecz Reksia. Pajęczynek trochę. I tyle. Ja się z wami gorąco żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Zostawcie suba, a ja mówię.